Eliksir za 2K. Ale kurczę, wiecie co? Bierzemy. Ja wiem, że gotikowcy to już. A witam wszystkich bardzo gorąco po letkiej przerwie. Mamy 8:30, wtorek 1 sierpnia. A to jest Gothic 2, New Balance Returning Koszmar Zaawansowany, ale to już wiecie, proszę bardzo. Panie i panowie, powiedzcie mi proszę, kto się w ten sposób. Ja odegram taką scenkę, zrobimy sobie przedstawienie. Kto się zachowuje w ten sposób? Gdzie jest Gothic? Gdzie jest Gothic? Bo, gdzie jest Gothic? Jezu, gdzie jest Gothic? Prosimy! Kto się tak zachowuje? Kto normalny tak się zachowuje? No naprawdę, aż mi się śmiać chce. No ja przepraszam, ja wiem, że wy chcecie Gothica i prawdopodobnie ja też chcę Gothica, bo dobrze mi się w to gra. Natomiast gra mi się też nawet lepiej w niektóre gierki, RuneScape'a w tym wypadku. Ja potrafiłem cały content free to play zrobić na w zasadzie wszystkich skillach na jeden i tylko rozwijać te combat skille. A teraz nie tak łatwo. No i uzależniłem się, no pierdolony, nie potrafię się odczepić od tej gierki. No taki pierdolony klikacz, że to jest masakra. Siedzę na komórce, odpalam, dlatego że na komórce jest dostępna. Coś sobie robię w domu, czy przygotowuję jedzenie, czy nie wiem, leżę w łóżku i skilluję postać w RuneScape'ie i tak samo siedzę w pracy i skilluję rozumiecie, to pierdolony grind. Ja wiem, że to jest grind, ja nawet tablet już zamówiłem, jest w drodze, tylko po to, żeby mi wygodniej było klikać, bo większy ekran. Przepraszam, wy możecie mi wybaczyć, bo jestem uzależnioną osobą, zwyczajnie uzależniłem się od gierki, bo jest grindem, ale wciągającym grindem i tyle chciałem powiedzieć, usprawiedliwić się. Wracamy do Gothica. Widziano smoczego zębacza, no właśnie ten Aha, bo zrobiliśmy zadanie z Gritą, także no szybko do samej Grity.
Co słychać?
Wszystko po staremu, ale nie chcę narzekać.
Aha. The fuck? Wiecie, że to nie powinno tak być. Jest środek nocy, jest 20 godzina. No dobra. W takim razie kontynuacja poszukiwań smoczego zębacza. Przy południowej bramie go nie było, natomiast przy wschodniej jak najbardziej. No i co, walimy się, tylko zrobię oczywiście save'a. Klasycznie. Full kondycha. Quick save. Zobaczmy, co potrafi. Ja znam ten moveset, więc to nie będzie jakaś wymagająca walka. Tylko długa, 7K. To co, widzimy się, panowie, za 5 minut, kiedy już go pokonam. Chociaż DPS-uję dość potężnie. Tylko jak znowu wbiegnę gdzieś w element otoczenia, to dedek. A, już kondycji nie mam. Też dobrze.
Ja pierdolę, co 5 minut w grze kończy się mi ta kondycha, naprawdę, a nie mam błogosławieństwa, więc za chwilę lecimy do Isgaroth.
Сдохни, сдохни!
Zdochnij, zdochnij. Smoczy zębacz z podmiejskiego lasu nie żyje, to się za chwilę wróci. Receptury win, zapasy paladynów. Ciorna skóra, fajka Jacka. Jack potrzebuje nowej fajki, obiecał mnie hojnie wynagrodzić. Gdzie jest fajka? Nie wiem. Watras poprosił mnie, bym jak najszybciej zaniósł list do Lee. Nie ma problema. W takim razie mam wiadomość od Watrasa.
У меня для тебя письмо от Ватраса.
Хорошо. Давай посмотрим, что он пишет.
Dawaj mnie je. I chłop czyta.
Его просьба крайне неожиданна для меня.
O, nie spodziewałem się tego.
Но ладно, так уж и быть.
Pomyślę o tym. I co było w prośbie? Jaka była treść ów prośby? Nie wiadomo. Co łączy cię z Watrasem?
Что у тебя за...
Ничего особенного. Просто я просил его узнать у паладинов о ситуации в Миртане.
Nic specjalnego. Poprosiłem go, żeby spytał paladynów o sytuację w Myrtanie.
Но его новости меня не слишком обрадовали. Похоже, что король
Ale jego informacje to jest jakiś fake. Skipujemy. Co Watras chciał od ciebie?
А что?
Он написал о необходимости отправить небольшой отряд в долину рудников.
Chciał, żeby wysłać mój oddział do Górniczej Doliny i że to
По его словам, это просьба самого Сатураса.
Но
polecenie Saturasa, jakieś tam pierdoły.
Ума
Mogę sam pójść do Górniczej Doliny.
Я сам могу наведаться в долину.
в одиночку?
Oszalałeś?
Просто лорд Хагер хочет знать о ситуации в долине рудников.
Tak. Chcę się dowiedzieć, jaka jest sytuacja w Górniczej Dolinie.
Хочу я этого или нет, но мне придется отправить.
Chcę czy nie, muszę się tam udać.
К тому же...
No ja skipuję resztę. Nowy obóz, 3 kropki.
Новый лагерь. Мне всегда было интересно, как он вообще появился.
Nowy lagier, te? Zawsze się zastanawiałem, jak to się zaczęło.
Сам лагерь основали маги воды, решившие отделиться от всех остальных магов в замке.
Wiadomo, lore, czyli magowie wody założyli ten obóz rzekomo.
Собственно, уже... А дальше я стал уже набирать людей только из новоприбывших. Среди них порой оказывались и те, они-то и составили костяк. Вот так.
Czekaj, czekaj.
В итоге
Czyli Returning zakłada i lore zakłada, z tego co widzę, że magowie wody stworzyli obóz, a później dopiero ludzie się zaczęli dołączać. Powiem wam tak. Pierdolenie. Trzeba by zweryfikować. Content kreatorzy i gotikowcy, którzy tworzą tylko filmy o Gothicu, no pożywka tutaj. Czy jest to kanoniczne, czy faktycznie tak było, czy Xardas wiedział o obozie najemników, no... Ja pierdoli. Ostatnio nie powiem kogo. Nie chcę zaczynać kolejnego konfliktu. Widziałem nagranie, filmik twórcy pewnego, nie powiem kogo, odnośnie notatnika w Gothicu. Wy już wiecie prawdopodobnie kto. Nagrać filmik 20 czy 15 minutowy na temat notatnika w Gothicu.
Nic nie powiem, ale komuś już przeżarło umysł, jeżeli chodzi o wkręcenie się w to gotikostwo. Zamierzam wyruszyć do Górniczej Doliny,
Zamierzam.
Wiedziałem, że w tak.
a to już jest wątek zwykły. Jakieś tam polecenia.
Еще будут какие?
Да, есть одна.
Ta, jest coś jeszcze.
Давай, выкладывай уже. В чем дело?
Dawaj, mów, stary.
Помнишь, перед самым падением барьера люди Гомеза захватили рудную шахту?
Pamiętasz, jak przed upadkiem bariery Gomez przejął kopalnię w nowym obozie?
Конечно. В то время я знал, что собирается предпринять этот ублюдок, и заблаговременно принял все необходимые меры предосторожности.
Pamiętam. Wiedziałem, że zamierzam wziąć tego drania i z góry podjąłem wszelkie środki ostrożności.
Именно поэтому мной был отправлен туда небольшой отряд наемников во главе с моим старым другом.
Dlatego wysłałem mały oddział najemników pod dowództwem mojego starego znajomego Dariusa.
Он, видишь, даже этих сил и приготовлений не хватило, чтобы сделать.
Jednakże, jak widzisz, nawet ten oddział i przygotowania nie były wystarczające.
Скорее всего, нас тогда предали. Из-за этого предательства в тот день погибло много, но меня до...
Zostaliśmy zdradzeni i z tego powodu wiele dobrych osób straciło życie.
К тому же, маги...
Ale
Я постараюсь.
zobaczę, co da się zrobić, czyli co? Musimy odzyskać, uratować tych ludzi? No, powiedział mi, że jakiś czas temu wysłał najemników pod dowództwem Dariusa, by zabezpieczyć kopalnię. Nie wiadomo, co się stało z Dariusem i poprosił mnie, abym udał się do wolnej kopalni. Przypominam, że w 1.3.2 zupełnie orkowie przejęli całkowicie kopalnię i tego wątku nie było. Także tam byli tylko orkowie właśnie i to w ilości 1000. Szybki obóz myśliwych i zdaje się zadanie Folka. Dragomir nie. Gdzie jest Fokien? A, jest. Jeśli chodzi o... A, przepraszam. Zabiłem smoczego zębacza w lesie. I nie ma dialogu. Jakiś schemat otrzymano.
Хорошо, что ты сумел с ним разобраться.
Dobrze, że się nim zająłeś.
Могли пострадать люди.
Wielu ludzi mogło ucierpieć z tego powodu.
Ты молодец. Так держать.
Dobrze sobie radzisz. Byle tak dalej.
Слухов же о новых монстрах пока не доходило.
Nie dostałem <laughs> żadnych wieści o czymś tam.
Вот твоя награда.
Oto twoja nagroda. Jeśli chodzi o rzadkie trofea,
По поводу интересующих...
Tak? Z czym przychodzisz?
nie ma dialogu. Ruski dialog. Polski dialog. Proszę, oto kamienny szpon.
Вот.
O, wygląda na prawdziwy rarytas.
O, prawdziwy rarytas.
Powiedz, kiedy będziesz gotowy i zaczynamy.
Co? Coś skipnąłem. Na co gotowy? Naucz mnie tworzenia pancerzy ze skór zwierząt. Wiecie co? Takie coś. Quick save i zobaczmy, co tu mamy.
Научи меня делать...
Dobrze. Jaki rodzaj pancerza chcesz zrobić?
O, pancerz ze skóry wilka.
Cóż, słuchaj uważnie. Aby zacząć, musisz mieć nóż do mięsa i nóż myśliwski. I oczywiście skóry wilka. Zbierz ich więcej. Pazury i kły również będą potrzebne.
No dobra.
Ze wszystkich skór wybierz największą i najmniejszą. Dużą odłóż, a z mniejszej odetnij łapy i część brzuszną. Zostaw tylko pas skór.
Spoko, tylko powiedzcie mi proszę, czy ja właśnie wydałem jakieś punkty nauki? 8 punktów. Trzeba to zinwigilować no save'em. Absolutnie nie wydałem nawet punktu.
8 punktów nauki, status lichwiarz. Nie wiadomo dlaczego i co to znaczy. No dobra, to jeszcze raz ten pancerz.
Ze wszystkim dużą odłóż. Następnie wytnij takie same pasy, tylko z większych skór. Przerzuć je przez ramiona, pewnie owijając klatkę piersiową. Płuca myśliwego powinny być chronione. Końce pasów połącz za plecami za pomocą dwóch pazurów.
To jest jakieś kurcze lore.
To wszystko.
Lore odnośnie tworzenia zbroi. Pewien twórca internetowy prawdopodobnie nagra o tym odcinek. Także zapraszam bardzo gorąco i polecam tego twórcę. Nie chcę zaczynać konfliktu. Jeszcze jakieś zadania? Zapiski Saturasa. To nie, Dzik Barema. <gasps> Dzik Barema.
Я убил того ветра.
Ja ubił tego coś tam.
Ты серьезно? Тебе это действительно удалось?
Naprawdę.
Вот его шкура, смотри.
Zaimponowałeś mi, bezimienny.
А ты умеешь удивлять.
I zaskoczyłeś mnie.
Ведь в нашем лагере еще никто ни разу не убивал эту тварь.
Jesteś pierwszą osobą w naszym łagrze, której udało się tego dokonać.
Да уж, этот момент я запомню на всю оставшуюся жизнь.
Zapamiętam tę walkę do końca życia.
А чтобы ты тоже не забыл об этом.
I dał mi pierścień. Normalnie w 1.3.2 byśmy dostali na tym etapie śpiwór, który jest fajny, bo umożliwia nam skipowanie czasu. No tutaj, jako że to jest Returning Koszmar zaawansowany, New Balance, i tak mam ograniczenie snu, więc ten śpiwór to jest taka fantazja. I pierścień dzika. Jak wygląda ów pierścień? Wiemy co robi, daje nam sprint. Ty, nie daje sprintu, zobaczcie, ale bania. Statystyki fajne. 10, 25. I prawdopodobnie będzie to lepsze niż pójście w HP typowo. Jako że obrażenia mi niepotrzebne i jestem hipokrytą, idziemy do miasta i robimy tak zwane wytrychy. Dlaczego 10 wytrychów, 1 punkt siły? A jako że rozdział drugi, to już znowu zresetował mi się ten, powiedzmy, licznik, bo co level, przepraszam, co rozdział można stworzyć chyba ilość wytrychów bądź mieczy, żeby zwiększyło nam siłę o 10 punktów.
Ale to typowe.
Korzystając jeszcze, że rozdział drugi, ja zobaczę, czy vendory mają jakieś fajne sprzęta. Klasyka, tutaj.
To znowu ty? Harad.
No to wiemy. Towary. I czy on ma jakieś fajne halabardy? A. Maczugi. Nie ma nic tak naprawdę. Stalowe pręty mogę wziąć. W każdej ilości. Bo na tym się finansów nie traci. Tak naprawdę tworząc wytrychy nawet wychodzisz na plus. A jeszcze siła się Zobaczcie w ogóle, ja 500 wytrychów stworzyłem w pierwszym rozdziale. I czy on ma nowe bronie?
Ty, znalazłem truciznę, której szukałeś. I gwarantuję wam, że to było to zadanie, gdzie poszliśmy do pracowni wino i teraz jest siedziba zabój. Nie wiem, natomiast no gdzieś już w świecie gry tę truciznę znalazłem. Nie powiem, naprawdę nie mam pojęcia.
У меня есть нуж.
Правда? Дай мне взглянуть на него.
Naprawdę? No to pokażę dla mnie.
Вот, держи.
Ну что же, отлично.
Wspaniale. Będę mógł zakończyć mój
Думаю, это мне как раз подойдет, чтобы закончить тот, так скажем, эксперимент.
eksperyment.
Вот, держи.
Proszę bardzo.
Уверен?
Nawet nie wiem, <laughs> pierdoliłem bzdury i nie wiem, jaka nagroda była, nie spojrzałem.
Покажи.
To mnie bardziej interesowało, czy on ma tutaj nagrody w formie jakichś fajnych sprzętów. Eliksir za 2K. Ale kurczę, wiecie co? Bierzemy. Ja wiem, że gotikowcy to już <laughs> taka palpitacja, jak 2K wydałem. Bo ja przecież miałem w tym gameplayu sprzedawać eliksiry, a statystyki to rozwijać chyba z powietrza. Ale spokojnie. I właśnie, receptury magicznej trucizny i jakieś tam przepisy inne na truciznę. My wiemy, o co chodzi. Działanie na nieumarłych i demony, na szkielety w tym wypadku i demony, demon na przykład z królików, którego już mógłbym zabić. Ale to chyba 10 punktów wymaga nauki. Ja mam ile? 8. No jeszcze sobie poczekamy. Szybka wizyta u Karla. Rozgrzany 70 prętów, you fucking what? Jeszcze odnośnie tego RuneScape'a, boys. Wasze zdrowie najpierw. Ktoś mi tam wspomniał, że popierdoliłem matematykę i powiedziałem, że zajmie mi 60 godzin chyba wbicie Bonda. No, zostałem poprawiony, że coś jest nie halo. Bardziej zajmie mi to 600 godzin, tylko że sprawdzałem różne money-making metody, ale takie aktywne, gdzie faktycznie skillujemy postać, walimy na sukwę potwory. I pójście na ogry być może, albo kto wie, ten wie, albo Moss Gianty. Teoretycznie high alkować dałoby się to przedmioty za złoto, powiedzmy, że nie 600 godzin, a faktycznie w istocie te 60. I jestem napalony, mówię, kupiłem specjalnie tableta, żeby tam klikać.
Pokaż.
Także no Bonda raczej wbijemy na tym RuneScape accouncie free to play. Iron Man, co bardzo istotne. Tylko cały czas podkreślam, najważniejsze to jest przegrindować się przez ten początek i wbić statystyki, żeby mieć tej siły, no przykładowo, no nie wiem, 90 punktów. Ale jako że free to play Iron Man, no to też trzeba ataku niestety wygrindować, bo no nie trafiam w potwory. Normalnie to, jaką masz broń, generuje również celność, jako że mam broń ścierwo, bo
Постой, у меня есть к тебе одно интересное предложение.
propozycja.
И какое же?
Дело в том, что недавно я нашел одно магическое кольцо.
Niedawno znalazłem jeden magiczny pierścień.
Я хотел его уже было примерить, но потом заметил довольно Странные символы на его ошейнике.
Nie mogłem go założyć. Próbowałem go założyć, ale zauważyłem na nim jakieś symbole.
И теперь я в некой растерянности, даже не знаю, как поступить.
Jestem teraz zdezorientowany.
А что тебя смущает?
A co powoduje, że jesteś zdezorientowany?
Понимаешь, я довольно осторожно отношусь к магии, смысла которой не могу понять полностью.
A jestem ostrożny z magią, której znaczenia nie rozumiem.
И мне нужен кто-то, кто сможет использовать это кольцо, вот я и под...
I ktoś musi spróbować założyć ten pierścień.
Что я могу...
I on mówi, że ja jestem dobrą osobą w tym celu.
Хорошо, давай сюда это.
Ты в этом точно уверен?
Jesteś tego pewien?
Иначе
Как скажешь.
No dobra. W takim razie quick save. I pamiętacie ten pierścień, który miał mnie przeteleportować do piramidy, a wrzucił mnie do latarni? No to let's fucking do this. Grawerowany pierścień. W takim razie zdejmuję to. Mówiłem, gdzieś mnie przeteleportuje. No i to już, to całe zadanie, bo jesteśmy w magicznym kręgu. Teleportacja do rynku Khorinis i wracam do Darona. Użyłem twojego pierścienia.
я попробовал надеть твое...
Что произошло?
I co się wydarzyło?
Ничего особенного. Оно перенесло меня.
A przeniósł mnie do słonecznego kręgu.
Так значит, это просто кольцо телепортации? По правде говоря, я рассчитывал на...
Czyli to taki pierścionek teleportacyjny, no wiadomo, o co chodzi.
Можешь...
Jeszcze wracając do RuneScape'a, bo straciłem wątek. W RuneScape'ie, nieważne czy Iron Man, czy Free to Play, chodzi o to, że podstawowe accuracy, czyli te statystyki, generuje rodzaj broni, bo tam masz slash, crash, whatever, rodzaj ataku i statystyki broni zależą od tieru broni, czyli runiczne na free to play mają najwyższe bonusy do ataku, czyli do trafiania w istocie, no i do obrażeń. Jako że runicznego scimitara nie mogę założyć na Iron Manie, bo jedyna opcja to jest go wykraftowanie, a nie kupienie, to jestem zmuszony rozwijać wpierdolone, przepraszam, accuracy. A co to powoduje? No, że grind! Nic więcej nie będę mówił, porozmawiamy na temat RuneScape'a już na materiale z RuneScape'a, na który zapraszam prawdopodobnie jutro, proszę mnie nie trzymać za słowo. A na dzisiaj to tyle, no i słowem zakończenia, przepraszam, że ostatnio zamulam z tym Gotikiem, ale uzależniłem się od innej gierki, którą mam w tym miejscu. Gdzie jest Gothic? Gdzie jest Gothic? Bo, gdzie jest Gothic? Jezu, gdzie jest Gothic? Prosimy!